Co mówisz? Kuleczka mnie znalazł. Kuleczka, co mówiłeś? Patrzcie. Ej. <laughs> Jest mój ulubieniec. Damy mu trochę whiskasa. Patrzcie. Patrzcie, on już tu na koszyku wisi. On już tu na koszyku wisi. Patrzcie. Kuleczka. A chciałbyś, że ci położyć, co? Wysypiemy mu trochę chrupków, bo on je tak bardzo lubi. I już je. Kuleczka, gdzie byłeś, jak cię nie było? Co, łasuchu? O, idzie ten kot. Ciekawe, jaka będzie reakcja kuleczki. Łasuchu. Widzisz kotka tam? Co, mały? Idzie kicio. Kuleczka się patrzy. Kuleczka się patrzy. Spokojnie. Spokojnie, nie bój się. Patrzcie, kuleczka. Nie wie, jak się zachować. Chyba się denerwuje troszkę. A kicio odchodzi. Przestraszył się tego grubaska. Kuleczka to jest dożywiony dobrze. A tamten biedaczek ledwo chodzi. Dobra, zostaw mnie, bo będę cały w kłakach przez ciebie. Muszę jechać po wodę. Przywiozę wodę tamtemu. Może kuleczka też się skusi. Kuleczka. Spotkałem kuleczkę.